Magdalena Herman-Urbańska, Oktawian Zbigniew Konopka, Zaid Paweł Ciołkosz i inni.
Siostry. Za chwilę w Teletoon Plus.
Poczuj nawodnienie płynące z Żywiec Zdrój. Nieskazitelnej wody z miejsca, w którym rządzi natura. To ona decyduje, kiedy coś się zaczyna, a kiedy kończy. Dba o najdrobniejsze szczegóły i nad wszystkim czuwa. To ona tworzy wodę o zrównoważonej kompozycji minerałów i świeżym smaku. Żywiec Zdrój, zrównoważona przez naturę.
Jakby to było zapłacić za pół pizzy, a dostać całą? W T-Mobile tak jest. Przez pół roku płacisz pół ceny abonamentu, a drugie pół dostajesz za darmo. A do tego smartfon Oppo A trzydzieści jeden. Bez wychodzenia z domu na T Mobile kropka P L.
Ćwicz nowy styl zakupów z aplikacją Rossmann. Wygodnie wyszukujemy kolejne produkty lub skanujemy na lewo i na prawo. Dodajemy do listy i sprawdzamy indywidualny rabat. Zginamy kciuk i trenujemy dwa plus dwa gratis oraz promocje na co chcemy i kiedy chcemy. Na koniec idziemy na zakupy i po swoje rabaty. Ćwicz rabaty z aplikacją Rossmann.
Wygodnie planujesz i więcej zyskujesz.
Mój mały odkrywca, chodź, odkryjemy krainę naturalnie bogatą w cenne owoce, jak pigwa i czarna porzeczka i warzywa w stu procentach certyfikowanych upraw ekologicznych. Tam z troską pielęgnuje się glebę, dba o dobrostan zwierząt. Niesamowite? Ale tak się dzieje naprawdę. Dlatego wybieram Bobowita Bio. Bez konserwantów, wzmacniaczy smaku i barwników. Dobre dla twojego dziecka, dobre dla planety.
Nam z panią się ten podoba.
Eee, synek, kolor wyzywający, ale do pani pasuje.
Do czwartego lipca w salonach Agata dostawa i wniesienie gratis przy zakupie mebli za minimum tysiąc albo rabaty do trzydziestu procent. A dodatkowo ten narożnik za tysiąc sto dziewięćdziesiąt złotych.
Są Slimy balonowe kreacje. Nowa balonowa zabawa. Super slimy, które możesz rozciągać, nadmuchać i strzelać, bo to nowe balonowe kreacje. O, można też je odbijać. Mieszaj kolory. Super zabawa. Są Slimy balonowe kreacje. Dostępne w sklepach Biedronka.
Gol! Zagraj z kim chcesz i gdzie chcesz. Wbiega w pole karne, sędzia gwizdże i rzut karny.
Piłka leci
Brawo!
Świetny strzał, to piąty gol! Ekscytująca gra dla całej rodziny. Gol!
Nowość od Lego Ninjago! Trzy, dwa, jeden, stań do wyścigu! Cybersmok, skok mocy! Nowe zestawy Lego Ninjago. Zestawy sprzedawane oddzielnie. Zanim wejdziesz na stronę internetową, zapytaj rodziców o zgodę.
Z utensyliów zostawmy tylko to. Będzie się wolniej nalewało zupę, ale za to będzie więcej miejsca na blacie. Filozofowanie skończysz z IKEA, gdzie trwają właśnie promocje na kuchnię.
IKEA. Kuchnie na każdy wymiar bez filozofowania.
Jesteśmy blisko Twojej rodziny w codziennych chwilach. Dbamy o każdego z Was. O tych odważnych i tych wrażliwych. I o tych, którzy codziennie wnoszą radość w nasze życie. Schauma, nasza rodzinna marka numer jeden.
Program emitowany w wersji z językiem migowym.